Jeśli planujesz otworzyć konto w polskim banku, teraz możesz to zrobić zdalnie, bez wychodzenia z domu. Z tego artykułu dowiesz się, jak założyć konto bankowe przez internet 100% online, bez konieczności spotkania z kurierem i podpisywania umowy. Polecane: Bank bez komornika. Spis treści. Jak otworzyć konto bankowe przez internet? Nowoczesne technologie umożliwiają bankom na wdrożenie nowych procedur otwierania konta bankowego. Wiele banków wprowadziło aplikacje mobilne, które pozwalają na założenie konta bankowego na selfie. Aby potwierdzić tożsamość i zawrzeć umowę, wystarczy wykonać fotografię dokumentu tożsamości i twarzy. Zawarcie umowy potwierdzisz, wpisując specjalny kod, przesłany przez bank w wiadomości tekstowej. Procedurę zakładania konta przez internet w aplikacji mobilnej możemy przedstawić w kilku prostych krokach. Pobranie aplikacji mobilnej wybranego banku. Rejestracja nowego użytkownika i wprowadzenie podstawowych danych osobowych i adresowych. Weryfikacja tożsamości przez wykonanie zdjęcia dowodu osobistego oraz twarzy osoby zakładającej konto. Potwierdzenie zawarcia umowy przez wpisanie specjalnego kodu otrzymanego w wiadomości tekstowej. Żeby skorzystać z bankowej aplikacji mobilnej, musisz posiadać telefon z systemem operacyjnym Android lub iOS. Potrzebny będzie również aktywny numer telefonu komórkowego, który będzie także później służył do potwierdzania operacji bankowych. Zobacz też, jak otworzyć konto bez kuriera. Z oczywistych względów, Twój telefon powinien być wyposażony w aparat odpowiedniej jakości. Potrzebujesz mieć także możliwość skorzystania z łącza internetowego. Nie ma znaczenia, czy będzie to sieć Wi-Fi, czy transmisja danych w telefonie. Dlaczego warto otworzyć konto bankowe przez internet z zagranicy? Nawet osoby na stałe mieszkające poza granicami kraju bardzo często zakładają konto bankowe w Polsce. Wyjeżdżając za granicę, zostawiamy w rodzinnym kraju rodzinę, znajomych i czasami również wiele niezałatwionych spraw. Konto bankowe dostępne przez internet pozwala na łatwe zarządzanie płatnościami oraz wykonywanie przelewów. Założenie konta bankowego z zagranicy stanowiło do tej pory spore wyzwanie. Po wypełnieniu internetowego wniosku konieczne było podpisanie umowy w obecności kuriera lub wizyta w banku. Niektóre banki oferowały zawarcie umowy przez wysłanie przelewu weryfikacyjnego z innego, posiadanego już przez nas konta. Jednak dla osób, które nie miały żadnego rachunku bankowego, metoda ta była bezużyteczna.
Konto w aplikacji jako sposób na konto bankowe przez internet z zagranicy jest doskonałym rozwiązaniem dla wszystkich Polaków przebywających poza terenem Polski. Formalności ograniczone są do niezbędnego minimum, a rachunek bankowy jest w pełni funkcjonalny już w kilka minut po zainstalowaniu aplikacji i założeniu konta. Zalety konta bankowego w aplikacji bankowej. Główną zaletą bankowości mobilnej jest możliwość dostępu do konta bankowego 24 godziny na dobę, przez 7 dni w tygodniu. Korzystanie z internetu w telefonie pozwala na używanie aplikacji bankowej w dowolnym miejscu objętym zasięgiem telefonii komórkowej. Kolejnym atutem bankowości internetowej i mobilnej jest bezpieczeństwo. Wszystkie transakcje na koncie wymagają potwierdzenia specjalnym kodem, wysyłanym na numer telefonu przypisany do konta bankowego. Dzięki temu nawet w przypadku przejęcia danych do logowania nie będzie możliwości wykonania przelewu czy innej transakcji na koncie. Jeśli masz dodatkowe pytania, jak otworzyć konto bankowe przez internet z zagranicy, napisz w komentarzu poniżej. Zachęcamy również do udostępniania naszych wpisów na profilach mediów społecznościowych.